Go, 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 go. Tahm Kench tutaj.
No ale Vlad, Vlad, Vlad. Vlada bije, odpalił ghosta. Aha, dobra, ja nie żyję. Miło było poznać, do widzenia. Jezus!
Maria, to wyszło.
Boże! <laughs> Jest dzisiaj piękny dzień na to.
Dzień dobry. Kontrola legalności oprogramowania. Prowadzimy akcję antypiracką pod hasłem Przegrywasz.
Spierdalamy! Jesteśmy dokładnie w tym miejscu. Dobra, mówię, ta 1/3 mapy z początku gry git. Jezus.
Dlaczego nagle jesteś jakiś ładniejszy?
<laughs> O.
Posłuchaj więc. Musisz dokonać wyboru. Wybierzesz czerwoną kość, a dowiesz się, jak głęboko prowadzi królicza nora.
Wow.
A przy okazji uratujesz krainę czarów od zagłady.
Wow.
Wybierzesz niebieską kość, opowieść się kończy. Budzisz się w swojej budzie i wierzysz w co chcesz. Jaki jest twój wybór, Reksiu?
No, dzisiaj nie mam tego, co chciałeś, ale mam naprawdę zajebistą czerwoną pigułkę.
Obawiam się, że wybrał Niebieska przypomina ci.
Jaką czwórkę minąłem?
Pokaż mi ten projekt.
Pokaż mi ten projekt. Jest wiosło, jest beczka, jest diesel. A, widzę, widzę, widzę. To na nuty, nie pamiętam, jak to się nazywa, ten statyw jakiś. Jak to się nazywa, Kretes?
Nigdy nie pamiętam, jak to się nazywa.
Wow.
W jaki sposób ludzie spisywali wiedzę tuż przed wynalezieniem druku?
On mu dosłownie powiedział, no, że spisywali.
Na kamieniach jakoś, nie wiem.
Zanim był kamień, używaliśmy kamienia, a później powstał komputer.
Tuż przed drukiem były inne pomysły, lepsze.
No to mogli na
Przyszedł sobie Prometeusz i dał nam k***a płytkę PCB. <laughs> Ale zanim przejdziemy dalej, to krótka informacja od AleRabat, <laughs> który jest sponsorem tej części filmu. Małe pytanko. Kto robi zakupy w internecie? Ja robię. Ja robię. Ja też robię. Jako szanujący się Polak próbuję jak najbardziej oszczędzić, no bo dlaczego by nie? I tu pojawia się wtyczka AleRabat, która pozwoli ci zaoszczędzić absolutnie na wszystkim. Od gier i akcesorii po kompa do kosmetyków, butów i karmy dla waszych pupili. Korzystanie z wtyczki jest banalnie proste. Wchodzicie w link podany w opisie, klikasz zainstaluj i bum. Kropka. Już się zrobiło. Już działa. <laughs> Teraz gdy robisz zakupy i nieważne co to jest, to wtyczka sama szuka kodów i cię o nich informuje. Ja na przykład muszę kupić nowe buty, ponieważ byłem ostatnio na koncercie i also przydałoby mi się trochę ogolić, więc przeglądam sobie buty, przeglądam sobie maszynki, dodaję do koszyka i zamiast samemu szukać po necie nieaktualnych, przedawnionych kodów, wtyczka robi to za mnie. Nie dość, że oszczędzamy, to do tego podwójnie, bo do tego wszystkiego jeszcze otrzymujemy cashback. Cashback, jeżeli ktoś nie wie, to jest procent tego, co wydamy w danym sklepie, możemy później po prostu odebrać i sobie wypłacić. I nie dość, że wtyczka nie działa tylko na Chromie, bo na przykład ja korzystam z Opery i normalnie wszystko śmiga, to do tego na Androidzie i na iOSie. Także jeszcze raz, link w opisie i oszczędzajcie.
O Jezu.
Kam znowu donuty nie działają.
Jak znowu do nuty? Ty, alerty mam wyłączone z jakiegoś powodu.
Muza klepie, muza action klepie.
Jezus Maria, przepraszam.
Siema.
Siema.
Siema, ja przepraszam, to było godzinę temu chyba ponad. Sorry, Miłosz. I dziękuję za trójkę, że jeszcze nadal jesteś na streamie.
Dlaczego Miłosz wysłał więcej niż raz?
Siema.
Miłosz wysłał drugi raz, chyba bo nie był pewien.
Nie.
Miłosz!
Nie, ojebałem chłopa na 3 złote.
Wiesz, co jest najgorsze? Ty nie masz pojęcia, jak bardzo cię boję słuchać, nawet jak nie krzyczysz na korytarzu.
Na korytarzu wszystko się niesie. Na korytarzu wszystko słychać.
No, więc jak jej mama chodzi z nią sobie po korytarzu, żeby się...
Nie mów mi takich rzeczy. Nie mów mi... Nie, właśnie chodzi o to, że... Słuchaj, w moim światopoglądzie. W moim światopoglądzie jestem kurwa w bunkrze, nikt mnie nie słyszy. Ja nie zapomnę nigdy, jak ja dosłownie byłem w paczkomacie. Jakieś dwa bloki dalej. I nagle słyszę Chuckena. Ej, kurwa, cika w Robloxie!
No, też.
Ja wtedy do mnie dotarło no way! Nie ma chuja, że to aż tak nas słychać. Mi jest źle, kiedy ja sąsiada spotkam w windzie, nie mogę mu spojrzeć w oczy, bo ja wiem, że on słyszy wszystkie rzeczy. Jest mi źle, nie mów mi takich rzeczy, bo mi po prostu później głupio.
Ja myślę, że to są te argumenty.
Chciałem powiedzieć, że jeszcze musisz mi zaimponować inteligencją, ale przechodzisz na pewno dalej.
Jezus Maria. Ale przechodzisz! No musisz mi zaimponować inteligencją, ale w sumie no mam wyjebane.
Chłop nigdy w życiu nie był tak szczęśliwy.
Ale w ogóle dwukropek D! Przecież, Jezus, jak on ma? Gola?
Gola.
Przecież Gola to wygląda, jakby miał zaraz kutasa wyciągnąć. <laughs> Izak taki najbardziej speszony, wycofany, wycofany, on sobie ogląda, ja...
Izak wygląda... W porównaniu do nich Izak wygląda, jakby wrócił z budowy jakiejś.
Tak,
On tu tylko na piwko z kolegami go zawołali.
tak, on jest na piwerku z kolegami, dostał zaproszenie, przyszedł, nie? Wardęga Sylwester się wkręcił w fabułę, już się tam za kostki, już tak siedzi uchichrany po prostu. Gola zaraz fujarę wyjmuje, a Boxdel krz, krz. To z castingu, to będzie dobra, bez odbioru, krz, krz.
Da się dociąć tą końcówkę, czy nie?
W pieńwal i...
Da się, da się.
Dlaczego podskakuję skacząc?
Czekaj, co ty powiedziałaś? Słuchajcie mnie. Rozmienić to jest z dużych na przykład banknotów na monety, a zamienić to jest z monet na banknoty.
No rozmienić jest oczywiste. Bo
A to, no, to jest oczywiste, to jest logiczne, ale czy usłyszałeś kiedykolwiek, żeby ktoś ci to wytłumaczył?
no common knowledge, jak jesteś w sklepie, stary,
Dobra, weź mi nie mów ty konkretnie o common knowledge. Dobra, weź coś zrób w kuchni bez mojej pomocy.
jesteś w sklepie, robię kurwa za każdym razem pranie bez twojej pomocy.
Zrób pranie bez mojej... Dobra, weź. Dobra. Dobra. Weź suszarkę i ją rozłóż.
No tej konkretnej nie umiem.
O, no, od roku! Czekaj, to widać? To widać. Jezus Mary, dlaczego tam losowo prawie... Bo ja przysięgam, że to było RNG. Ja po prostu zrobiłem Hismasha, przysięgam. 18 kwiecień. Międzynarodowy Dzień Ochrony Zabytków. Światowy Dzień Krótkofalowca? Europejski Dzień Praw Pacjenta. Dzień Pacjenta w Śpiączce.
Ale to zawsze jest kurwa gówno, coś tam, losowy, nikt nigdy nie słyszał, nagle tragedia. <laughs> Dzień liczby pi, dzień kostki Rubika. Dzień ofiar Katynia.
Nagle Reksio sięgnął po
Nie patrzyłem!
To już było zbyt wiele dla dzielnego psa. Wiedział, że przegrał pojedynek.
Jezus, Lucjusz w drugim filmie zdenerwował mnie dwunastolatek. Awada! Jakby... Co, nie wiem, to jest chore. Naprawdę. I wiecie co? Czym dalej w filmie, tym gorzej. I w ogóle koncept. Dwunastolatek cię denerwuje, więc go zabijasz w szkole. Siadaj pała, różdżka w mojej kieszeni. Ron w sumie ma za dużo braci. Awada! Ale ja to miałem jako budzik chyba kiedyś. Myślałem, że mnie popierdoli. <laughs> Później miałem lepszy budzik.
Jakbyś słyszał rzeczy, które ja miałam kiedyś na budziku, to byś zrozumiał, dlaczego potrafiłam wstawać o 4:00 nad ranem.
O, ty wiesz, dlaczego ja potrafię wstawać o nieważne której, o tej, o której ustawię budzik. Jep, mogłem, stary, nieważne, mogła być pierwsza, idę spać, muszę wstać o drugiej, nie ma problemu. I jakby nie możesz nie wstać.
Co tak siorbiesz? Mówiłem, delektuję się. Takie zajebiste.
<laughs> Ten delek... No i poszedł cały mentos. A smaczny był. Najgorsze jest to, że w tej restauracji pewnie nawet mi nikt nie pomógł. Jakbym tak zaczął robić. Dobra, to naprawdę. <gasps> Multi! Jo, mam nadzieję, że Moshi smakuje. Proszę, kiedy drugi se... A.
A spójrz na wielkość jego nóg.
Ej, dobra, oni... Tam jest dzieciak.
On ma...
Tam jest dzieciak.
Jakby te nogi nie pasują do reszty ciała.
Tam jest dzieciak. I teraz tak, ale słuchaj jej.
W sumie tak.
Że chodzą razem do klasy.
Kto dobierał drużynę?
Ja dobierałam drużynę.
Przecież oni mają 12 lat.
Agnieszka chodzi ze mną do klasy. To jest nasz były nauczyciel.
Dobra, to oni mają 12 lat. Co się dzieje? O co chodzi? Do kompa. Nie wiem. Nie przestraszyłem się. Od 1 do 24, tak?
Włączaj sobie. Tak. I pierwszą liczbę, no.
Dobra. Mam 8 i co teraz?
To jest twoja postać, którą musimy zgadnąć, dobra?
Dobra.
Czy masz Izaka?
No.
Wygrał!
<laughs> Jak go ścięło!
Okej, gramy jeszcze raz, skoro Izak wygrał.
Dobra, <laughs> gramy jeszcze raz, poczekajcie.
1-0 dla mnie.
Czy twoja postać jest człowiekiem, Piłgot?
Tak. Czy twoja postać wygląda, jakby chodziła na spacery obok przedszkola?
Kurwa, to jest ciężkie pytanie.
O kurwa Zeron, o kurwa widzowie, siema.
Dobra, myślałam, że chcesz powiedzieć o tym, że Nutella,
W ogóle... Nie, to tu nadal jest! Ten słoik Nutelli jest starszy niż córka sąsiada.
która już chodzi.
Która już może chodzić.
Która ona ma termin.
I smakuje nadal okej.
No 2 miesiące temu niecałe się skończyła.
Dopiero? Ja myślałem, że jakiś rok temu.
Jak coś właśnie i spróbowałeś.
No jest dobra, ale jest starsza niż córka sąsiada. To jaki termin ważności ma córka sąsiada w takim wypadku?
Zeron.
O stary. Tepnij się do mnie, tepaj.
Nie, mam dobre miejsce.
Ja też mam dobre.
Gdzie ty?
O! <laughs> Mam dobre miejsce.
To jest przerażające, on znikąd wychodzi.
<laughs> Mam.
O kurwa. Co? To... O, przeleciało ci to chłopie na do...
No! Aha! UPC mi się pali, lagi są na streamie. Świetnie. Streama ogarnij. No. A nie lubię czegoś takiego, kurwa. Co ja mam ci, nie wiem, kabel, kurwa, naprostować? No nie wiem, nie mam na to wpływu, no. Kurwa.
Ej, robimy to.
Nie wiem dlaczego. Wszyscy tutaj umrzemy. I mówię ci tutaj, po prostu jak srasz, to kutasa tutaj wkładasz, żebyś nie dotykał deski i żeby wszystkie zarazki w toalecie publicznej dotkniesz ścianki i czujesz, kurwa, wszystkie choroby weneryczne, które przechodzą teraz na ciebie.
A ty dotykasz muszli.
Nie wiem jak u was, ale my tak mamy. <laughs>
Nie wiem, ja jestem zdania, że te deski są po to, żebyś głowę mógł umyć w tym kiblu. Bo nie widzę... No, wpisz sobie kibel z dziurą w desce.
Ale o czym ty mówisz teraz?
Dobra, <laughs> wpisz deska. Nie wiem, jak to opisać. No deska z dziurą. <laughs> O kurwa. Potężny kandydat.
Czekaj, bo muszę...
Zesrałbym ci się na głowę, celu.
Nie, no nie, no co ty mówisz? Nie wiem, Gucio! Nie, nie mówi się takich rzeczy. Nie, nie, nie. Jeszcze ja tu muzykę w ogóle... No, chuj.